Okej.
Dzień dobry. Maciej Goca teraz Gostynin. Szukamy pana Michała Michalaka. Gdzieś możemy go tutaj zastać w jakimś pokoju? Ciężko. Dobra, szukamy dalej, dziękuję. Tu mieliśmy nie wchodzić, nie?
Nie, nie.
Dzień dobry. Dzień dobry, panie Marku. Panie Marku, szukamy pana Michała Michalaka. Czy taką osobę możemy spotkać gdzieś?
Michał Michalak. W starostwie?
No?
Nie słyszę takiego nazwiska.
Mieliśmy informację, że jest w starostwie. Gdzieś go możemy w jakimś pokoju zastać.
Ale on jest, nie, nie, nie jest pracownikiem, w jakiej sprawie przyszedł, to może bym ewentualnie wiedział.
To znaczy jest, z tego co wiem, jest doradcą wicestarosty w sprawie szpitala.
A, a, już wiem, Grzegorz. Ten pan, który jest doradcą, bo tu ktoś o niego pyta, czy on w ogóle urzęduje, przyjmuje, czy, czy jest w stanie... To ja nie wiedziałem, że taki pan jest przyjęty.
Dzień dobry. Szukamy pana Michała Michalaka, Macieja Goca, dzień dobry. Ciężko stwierdzić. Dobra, szukamy dalej. Zamknięte. O, to do pana teraz znowu trafiłem.
Nie, tutaj to jest nasz pokój i w sumie ja wiedziałem, kto to pan jest przyjęty, ale nazwiska nie znałem.
Dalej. Okej, dobra. Idziemy do sekretariatu. Pytaliśmy moc. Dzień dobry. Maciej Goca, teraz Gostynin. Szukamy pana Michała Michalaka. Czy możemy go gdzieś spotkać?
A, a w jakiej rangi miał być?
Eee, jest doradcą wicestarosty. Tutaj nie znajdę. Szukać dalej.
Nie, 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 nie mam pojęcia w ogóle.
Dobra, dziękuję. Sekretarz powiatu. Panie Michale. Zamknięte. A czekaj wcześniej jeszcze? Skarbnik powiatu. Zamknięte.
Toaleta.
I jeszcze tutaj jedno jest. Dzień dobry. Cześć. Słuchaj, jestem teraz w Gostyninie. Szukam pana Michała Michalaka. Michał Michalak, doradca pana wica starosty. Aha, nie wiecie, gdzie mogę go spotkać. Dobra, dzięki, na razie.
Na samą górę nie idziemy?
Co?
Na samą górę?
Jeszcze sekretariat, dobra. Dzień dobry. Maciej Goca teraz Dwa pytanka. Pierwsze, miała pani nas umówić z panem wicestarostą, ewentualnie z panem starostą na spotkanie?
Nie, no zgadza się. Y, I przekazałam informację. Nie mam jeszcze informacji zwrotnej.
Rozumiem. Drugie moje pytanko. Szukamy pana Michała Michalaka, doradcy wicestarosty. Gdzie możemy go ewentualnie spotkać?
Sekretariat starostwa, Barbara Budner, słucham. Jeszcze raz, jak się pan nazywa?
Ja się nazywam Maciej Goco, jestem z redakcji Teraz Gostynin. O, właśnie jest nasza wizytówka.
Tak, tak, oczywiście.
Szukamy pana Michała Michalaka. Gdzie możemy go spotkać?
Maciej Go.
Gocał. Mhm.
E, Proszę chwilkę zaczekać, dobrze?
Dobrze, dziękuję. No i co udało się ustalić?
E, Mam taką informację od pana starosty, że pan nie jest pracownikiem starostwa.
Nie jest pan Michalak. Mam od pana Baranowskiego, rozumiem, jest taka informacja, tak?
Tak, że nie jest pracownikiem starostwa. Pan Michalak.
Mm, dobrze, dobrze.
Ale y, znaczy nie ma go tutaj. W ogóle nie jest pracownikiem, tak?
Nie ma go w starostwie.
Pracownikiem starostwa nie jest.
Okej, dobra, dziękujemy bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry pana, witam serdecznie.
Możemy chwilkę zająć?
No niekoniecznie chciałbym udzielać wywiadów, ale w jakiej sprawie tym razem?
No właśnie byliśmy w starostwie e, celem e, ustalenia zatrudnienia pana Michała M.
Ustalenia. Czy pana Michała Michalaka.
Michalaka. W starostwie powiedziano nam we wszystkich pokojach, że taki człowiek nie pracuje, mimo wszystko, że wczoraj udzielił nam wywiadu pan ta, przewodniczący pan Tarka, że taka osoba jest zatrudniona w powiecie. Dzisiaj się okazało po naszej wizycie w powiecie, że ta osoba nie jest zatrudniona z oficjalnej informacji pana Baranowskiego, która nam została przekazana przez sekretarkę. Więc znowu wracamy do punktu, do punktu wyjścia, gdzie byliśmy wcześniej tu u państwa z pytaniem y, odnośnie tej osoby, czy jest ona tutaj zatrudniona w, u was w waszych strukturach.
Znaczy, pan Michalak był u nas zatrudniony przy, w pewnym okresie, w tej chwili nie ma umowy zlecenia.
Aha, a w jakim okresie był zatrudniony?
Yy, to jest miesiąc grudzień.
W miesiącu grudniu, tak? Czyli ym, był na umowę zlecenie, czy był umowa o pracę?
No to, to już takich szczegółów to już wolę. Na pewno nie umowa o pracę. Nie, nie, to nie, nie, na pewno nie, nie stała umowa o pracę.
Na, nie była umowa zlecenie, czyli rozumiemy. Yy, na stanowisku ten pan był w jakim zatrudniony?
No to już nie chciałbym mówić, to już.
O, no, no to <laughs> jest to naprawdę taką tajemnicą dla szpitala?
Nie no, to już są szczegóły wewnętrzne, to już są wewnętrzne sprawy szpitala.
No bo no, z tego co wiemy, no to ponoć miał być osobą, która ma, miała pomóc szpitalowi, no.
No zgadza się, zgadza się.
Czyli, czyli jako doradca jakiś?
Natomiast mówię, no nie chciałbym szczegółów.
My nie chcemy dokładnie, panie dyrektorze, znać szczegółów.
Ja wiem. <laughs>
My chcemy tylko wiedzieć, czy ten człowiek miał wam pomóc i czy ta rzeczywiście praca jego Skutkowała pomocą i wyciągnęliście z tego jakieś wnioski i...
Tak, tak, tak. Znaczy wnioski wyciągnęliśmy, zobaczymy, jak się okaże dalej, jak to kwestia wdrożenia.
Mhm. Czyli to jako ekspert jakiś po prostu, do, jako doradca.
Tak, z grubsza, z grubsza można tak powiedzieć.
I czy to pod, jest pan w stanie potwierdzić y, tą wersję wynagrodzenia pana, którą publikowaliśmy na łamach Teraz Gostynin?
Znaczy wy-, kwestia wynagrodzenia są sprawy między firmą a osobą, która bierze zlecenie.
Aha, czyli, czyli tak naprawdę na obecną chwilę nie jesteśmy w stanie się dowiedzieć tutaj.
Także tutaj...
No, no dobrze, no. Czyli na dzień dzisiejszy ta osoba też nie, już, nie jest już zatrudniona?
No w tej chwili nie.
Już nie jest. Czyli nie mamy co go szukać po szpitalu.
Nie.
Mhm. No to dziękujemy.